Dzień dobry albo nawet i dobry wieczór Państwu szanownemu. Za każdym razem, gdy pojawiało się w polskich mediach hasło F szesnaście, to do niedawna panowało przeświadczenie, że to jest coś znacznie lepszego niż wszystko, co do tej pory pojawiło się w nie tylko polskim lotnictwie. Natomiast samolot samolotowi nierówny. Nawet w przypadku maszyn F szesnaście. Proszę Państwa, przed Państwem najgorsze F szesnaście świata. Zacznijmy jednak od tego, że przez całe lata Amerykanie sprzedawali samoloty F szesnaście państwom, które w różnych momentach historii były ich sojusznikami lub partnerami na niektórych odcinkach na przykład zimnowojennego frontu. Temat samolotów F szesnaście w służbie różnych, niekoniecznie zamożnych państw pojawił się ostatnio przy okazji napięć, jakie miały miejsce na Morzu Karaibskim, gdzie w celu przechwycenia amerykańskiego niszczyciela poderwane zostały wenezuelskie samoloty F szesnaście. Przy tej okazji, jak również już nieco wcześniej, na kanale temat samolotów F szesnaście wykorzystywanych przez boliwariańskie siły powietrzne, jak nazywają się formalnie siły powietrzne Wenezueli, został przywołany i omówiony nawet w nieco szerszym kontekście, natomiast nie możemy zapominać, że Wenezuela nie jest jedynym państwem spośród tych, których raczej nie podejrzewalibyśmy o posiadanie samolotów wielozadaniowych F szesnaście. Często maszyny używane w tych państwach pochodzą z wczesnych serii produkcyjnych i generalnie pod względem potencjału bojowego nie mogą dorównywać samolotom F szesnaście Block pięćdziesiąt dwa plus używanych przez inne państwa, takie jak choćby Polska. Samoloty F szesnaście Block pięćdziesiąt dwa plus używane w Polsce obecnie zbliżają się do połowy przewidzianego resursu i będą przechodziły proces modernizacji na wyższy standard. Natomiast wśród państw, które posiadają niezbyt nowe samoloty F szesnaście, można wymienić też chociażby Rumunię, jednakże nawet rumuńskie samoloty są w znacznie lepszym stanie technicznym niż samoloty kilku państw, o których dzisiaj tu wspomnimy. Na pierwszy ogień powinna pójść oczywiście Wenezuela, ale skoro już o samolotach pozostających na wyposażeniu boliwariańskich sił powietrznych rozmawialiśmy, to przyszła pora na wspomnienie Pokrótce o innych użytkownikach maszyn sprzedawanych wcześniej przez koncern General Dynamics, a obecnie produkowanych i sprzedawanych przez amerykański koncern Lockheed Martin. Na początek garść słów o samolotach F szesnaście wykorzystywanych w Indonezji. Samoloty F szesnaście używane przez Indonezję, podobnie jak maszyny wykorzystywane w Wenezueli, nie posiadają zdolności do zwalczania celów znajdujących się poza zasięgiem wzroku. Ponadto w przypadku prowadzenia walk powietrznych są w stanie wykorzystywać jedynie pociski starszego typu. Tu trzeba wspomnieć o starszych generacjach pocisków A I M dziewięć Sidewinder. Samoloty indonezyjskie są jednak i tak ciut nowsze od tych wykorzystywanych przez lotnictwo w Wenezueli, która to swego czasu przeprowadziła modernizację floty samolotów F szesnaście przy wsparciu Izraela. W Indonezji samoloty F szesnaście są przystosowane do przenoszenia pocisków A G M sześćdziesiąt pięć G przeznaczonych do zadań powietrze-ziemia. Posiadają również znacznie szerszy pakiet awioniki. Skąd jednak samoloty F szesnaście w Indonezji? Cała historia jest dość zawiła. Otóż w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem w Indonezji został rozpisany konkurs na samoloty wielozadaniowe przeznaczone do zwalczania celów powietrznych i naziemnych. W konkursie startowały samoloty F szesnaście i Mirage dwa tysiące. Ostatecznie Indonezja w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku dokonała zamówienia dwunastu samolotów F szesnaście A B Blok piętnaście O C U. Samoloty F szesnaście A B Blok piętnaście mają powiększony statecznik poziomy, redukujący startowy kąt nachylenia i pozwalający na lot przy większych kątach natarcia. Maszyny w wersji Blok piętnaście posiadają dwie równoległe anteny radaru ostrzegawczego montowane pod stożkową osłoną, nie mają natomiast anteny mieczowej pod wlotami powietrza. Niewielkie zmiany w radarze A N A P G sześćdziesiąt sześć zapewniły samolotom tego typu ograniczone możliwości przeszukiwania i śledzenia celów. Wprowadzono do nich również bezpieczny system łączności radiowej U H F Have Quick, a także zmieniono konfigurację kabiny pilota. Holenderskie samoloty w odmianie Blok piętnaście zostały wyposażone w dzienno-nocny zasobnik rozpoznania O D Delft, y, Orpheus, natomiast takich zasobników, które były wcześniej używane przez samoloty F sto cztery Starfighter. Początkowo Indonezja planowała dokonać zakupu sześćdziesięciu samolotów F szesnaście. Oczywiście były to samoloty, które takich zasobników jak te, o których wspomniałem przed chwilą, nie miały. Jednakże na skutek problemów finansowych udało się zamówić tylko dwanaście maszyn, z których dziesięć nadal pozostaje w służbie bez większych modernizacji i remontów. Planowano domówić jeszcze dziewięć samolotów F szesnaście A B, ale ze względu na kryzys finansowy w Azji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zamówienie to zostało anulowane. Następnie, na początku dwudziestego pierwszego wieku, na Indonezję zostały nałożone dotkliwe sankcje finansowe związane między innymi z działaniami podejmowanymi przez to państwo w tak zwanym Timorze Wschodnim. Ostatecznie w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku, za czasów prezydentury Baracka Obamy, Indonezja otrzymała propozycję dokonania zakupu dwudziestu czterech używanych amerykańskich samolotów F szesnaście Block dwadzieścia pięć, które miały zostać dostarczone w ramach umowy Peace Bima Sena dwa. W przyszłości samoloty te miały zostać zmodernizowane do najnowszego wówczas wariantu Block pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa, ale ostatecznie zmodernizowane nie zostały. Natomiast w związku z problemami sprzętowymi indonezyjskie siły powietrzne były zmuszone do przeprowadzenia reaktywacji co najmniej kilku samolotów F szesnaście, które w poprzednich latach zostały wycofane ze służby między innymi ze względu na brak części zamiennych i podzespołów. Obecnie Indonezja bazuje głównie na sprzęcie rosyjskim, jak również na samolotach Rafale, ale rozwija również wspólnie z Koreą Południową program budowy samolotu K F dwadzieścia jeden Boramae. Warto dodać, że jednym z największych zagranicznych użytkowników samolotów F szesnaście pozostają, to może stanowić pewne zaskoczenie, siły powietrzne Egiptu, których szesnastki niewątpliwie pozostają jednymi z najgorszych na świecie. Zacznijmy od tego, że samoloty F szesnaście wykorzystywane w Egipcie opierają się na bardzo mocno zdegradowanej i osłabionej przed dostawą do Egiptu awionice. Ponadto samoloty F szesnaście wykorzystywane przez Egipt podlegają ścisłej kontroli Stanów Zjednoczonych w kwestii sposobu ich użytkowania i nie posiadają pocisków klasy powietrze-powietrze przeznaczonych do zwalczania celów znajdujących się poza zasięgiem wzroku pilota. Ponadto wyposażenie dodatkowe przenoszone przez egipskie samoloty F szesnaście nie nadaje się praktycznie do zwalczania celów naziemnych, jak również do przeprowadzania ataków na okręty. Egipskie samoloty wciąż latają z kompletnie przestarzałymi pociskami A I M siedem P Sparrow, które już od ponad trzech dekad nie są używane przez Amerykanów, którzy korzystają chociażby z takich pocisków jak A I M sto dwadzieścia AMRAAM. Natomiast ponieważ Egipt nie ma dostępu do pocisków A I M sto dwadzieścia, to jego podstawowym wyposażeniem, mowa oczywiście o siłach powietrznych Egiptu, W przypadku samolotów F szesnaście nadal pozostają pociski Sparrow. Oczywiście trzeba wspomnieć o tym, że są to pociski krótkiego zasięgu, których działanie łatwo jest zakłócić, ponadto są one bardzo wrażliwe na wszelkiego rodzaju działania prowadzone w ramach walki radioelektronicznej, więc de facto egipskie F szesnaście nie są w stanie nawet porządnie bronić własnej przestrzeni powietrznej, ale istnieją, latają. Sytuację egipskiej floty samolotów F szesnaście pogarsza fakt, że nawet dostępne dla Egiptu pociski A I M siedem są bardzo rzadko używane, a egipskie samoloty F szesnaście bardzo rzadko widuje się w powietrzu z czymś lepszym na podwieszeniach niż przeznaczone głównie do obrony pociski A I M dziewięć. Awionika i systemy walki elektronicznej samolotów wykorzystywanych przez Egipt również zostały bardzo mocno osłabione, a wszystko z powodu sąsiedztwa z Izraelem, który z kolei posiada jedne z mocniejszych samolotów F szesnaście na świecie. Natomiast nie jest to jedyne państwo na Bliskim Wschodzie, które korzysta z samolotów F szesnaście. Okazuje się bowiem, że samoloty F szesnaście wykorzystywane są również przez Irak, który został odbudowany po obaleniu reżimu Saddama Husajna. Obecnie flota co najmniej trzydziestu czterech samolotów F szesnaście I Q pozostaje trzonem odbudowanych irackich sił powietrznych, które odebrały swoje samoloty pomiędzy dwa tysiące czternastym a dwa tysiące siedemnastym rokiem. Samoloty dostarczone Irakijczykom pod wieloma względami nie mają czego szukać na nowoczesnym polu walki, gdyż jeszcze przed dostarczeniem tych maszyn do Iraku zostały one poddane poważnemu osłabieniu, co wynikało z obaw o to, że flota tych samolotów może zostać zniszczona lub przejęta w przypadku obalenia proamerykańskich władz Iraku. Zachodziła również obawa, że część irackich pilotów zdecyduje się na ucieczkę do sąsiedniego Iranu, dla którego przejęcie sprawnego samolotu F szesnaście stanowiłoby prawdziwą gratkę. Tak czy inaczej, podobnie jak w przypadku egipskich samolotów F szesnaście, irackie maszyny zostały pozbawione dostępu do części środków prowadzenia walk powietrznych. Tutaj chodzi głównie o pocisk A I M sto dwadzieścia. Ograniczono również zdolności wyposażenia awionicznego zastosowanego w irackich samolotach F szesnaście. Zdaniem niektórych zachodnich komentatorów również tutaj pewną rolę miała odgrywać opinia Izraela, którego samoloty bojowe często dokonywały naruszenia przestrzeni powietrznej Iraku i właśnie w celu umożliwienia izraelskim maszynom prowadzenia nieskrępowanych operacji bojowych przeciwko Iranowi, samoloty irackie zostały mocno okrojone z wyposażenia. Z drugiej strony irackie maszyny wielokrotnie uczestniczyły w działaniach podejmowanych przeciwko różnego rodzaju grupom nieregularnym, No i trzeba przyznać, że w tej roli samoloty F szesnaście I Q okazały się znacznie mniej efektywne niż dostarczone z Korei Południowej samoloty szkolno-treningowe T pięćdziesiąt, które na potrzeby Iraku zostały przystosowane do prowadzenia operacji bojowych. Ponadto irackie F szesnaście bardzo mocno ucierpiały na skutek bardzo niskiego wskaźnika gotowości do prowadzenia operacji bojowych i wykonywania lotów. To zaś wynikało po części z braku odpowiedniego zapasu części zamiennych, a także troszeczkę z różnych ograniczeń politycznych, ale o tym innym razem. No i na koniec naszego dzisiejszego spotkania warto jeszcze wspomnieć, tutaj drobne zaskoczenie, o państwie znanym jako Turcja. Generalnie panuje przeświadczenie, że turecka flota samolotów F szesnaście jest bardzo dobra, bo Turcja ma posiadać kody źródłowe do swoich maszyn, ale z tymi kodami źródłowymi do samolotów F szesnaście używanych przez Turków to jest trochę dłuższa historia, której nie będę dzisiaj szczegółowo opisywał, bo to jest wszystko też troszeczkę zagmatwane i to niekoniecznie wygląda tak, jak ludzie piszą w internecie. Tak czy inaczej, począwszy od dwa tysiące dziesiątego roku, po tym jak Izrael wycofał część swojej floty samolotów F szesnaście z eksploatacji, Turcja stała się największym zagranicznym użytkownikiem samolotów tego typu z około dwustu pięćdziesięcioma samolotami w służbie. W przeciwieństwie do większości zagranicznych użytkowników, tureckie samoloty nie były powszechnie wyposażone w nowoczesne pociski klasy powietrze-powietrze A I M sto dwadzieścia C, nie mówiąc już o nowszych pociskach A I M sto dwadzieścia D, to zaś ograniczało możliwości tureckich F szesnaście już pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku do prowadzenia walk powietrznych. Natomiast trzeba przyznać, że pomimo braku nowoczesnych pocisków, Turcy regularnie podwieszają pod swoje maszyny bardzo dużo różnego rodzaju środków bojowych, co ma z jednej strony pokazać ich siłę, z drugiej strony zdarza się, że na zdjęciach tureckich samolotów widać nawet dość stare pociski A I M sto dwadzieścia B, co świadczy o niedoborze pocisków klasy powietrze-powietrze dla tureckich maszyn. Ponadto Turcja dość długo starała się o pozyskanie pakietów modernizacyjnych, które pozwoliłyby na przeprowadzenie modernizacji tureckich samolotów do standardu Blok siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa. Ostatecznie na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Stany Zjednoczone wyraziły wstępną zgodę na sprzedaż pakietów modernizacyjnych w liczbie osiemdziesięciu sztuk oraz czterdziestu nowych samolotów dla tureckich sił powietrznych. Jednakże, mimo iż Turcja uzyskała zgodę U S A, w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku władze tureckie zdecydowały się wstrzymać finalne negocjacje nad amerykańskim pakietem i równolegle zaczęły rozwijać własny, bazujący na tych kodach źródłowych do samolotów F szesnaście C D Block trzydzieści program Özgür. Modernizacja ta ma obejmować między innymi wprowadzenie rodzimych systemów awionicznych oraz radaru A S A Murat. Pierwsze F szesnaście z tym radarem zostały oblatane w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przez zakłady Turkish Aerospace Industries. Kolejny problem, jeśli chodzi o tureckie samoloty F szesnaście, stanowi poziom wyszkolenia tureckich pilotów, który nie jest zbyt wysoki, co pokazały liczne starcia, czy należałoby raczej powiedzieć spotkania z pilotami greckich maszyn wielozadaniowych, podczas których co najmniej raz zdarzyło się, że turecki pilot o mało co nie został zestrzelony podczas walki powietrznej z greckim Mirażem dwa tysiące, który osłaniał samolot, na pokładzie którego znajdował się grecki minister obrony narodowej. Natomiast trzeba też powiedzieć bardzo otwarcie, że zdarzył się co najmniej jeden wypadek, kiedy oficjalnie przyznano, że turecki samolot F szesnaście został zestrzelony przez greckiego Miraża i miało to miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów. YouTube, Wirtualna Kawa albo Patronite. Lista widzów wspierających z YouTube'a i Patronite'a widoczna na ekranie. Zachęcam do dołączenia do tego szlachetnego grona bohaterów, którzy na co dzień nie noszą na swoich plecach peleryny. Zapraszam również do wspierania programu budowy latającej pełnowymiarowej repliki samolotu R W D sześć. Link oczywiście w opisie. W opisie znajdziecie Państwo również link do zbiórki, na której gromadzone są środki na silnik dla samolotu R W D sześć. Mam również nadzieję, że spotkam się z Państwem w następnym materiale, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Wszystkiego dobrego, cześć i czołem.